Siema, z tej strony Xivos, a to jest Far Cry i zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio. Dzisiaj nagrywam gameplay bez y, Patrola. Coś mu wypadło, być może w następnym odcinku będzie.
Crows, Widziałeś coś?
Drużyna Alfa, natychmiast zgłosić się do stacji paliwowej. Powtarzam, drużyna Alfa wzywana do stacji paliwowej.
O.
Tytan! Co tu się stało? Tu jesteś.
Ha, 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 ha. Dobra. Ojojoj, nie, stamtąd przyszliśmy. Pozbierajmy ammo. A tu się da wejść? O. Apteczka, nie, apteczka mi się... Chyba granaty błyskowe. Tak, trzy granaty błyskowe. Latarka, okej. Też się przyda. Idziemy górą. Hmm.
Słyszałeś to?
Może zajrzyjmy tutaj. Coś powoli się tu czołga w tej grze, no.
Nieważne, jestem nerwowy.
Widzisz coś?
O, o, o. Alternatywne przejście. Można tu kucnąć? Okej, można.
He?
Wszystko w porządku? Nic nie widzę.
Oj. Oj, oj, oj. Coś mi mryga. Nic nie widzę. The fuck. Okej, na szczęście on też nic nie widział. <laughs> Tak, nowa broń. Bardzo szybko strzelna. To jest chyba... Jak to się, jakoś to się nazywa? Z Call of Duty kojarzę. P P dziewięćdziesiąt, coś takiego.
Do wszystkich. W okolicy zauważono intruza. Mężczyzna średniego wzrostu i budowy, czerwoną hawajską koszulę. Intruz jest uzbrojony i niebezpieczny. W wypadku zauważenia natychmiast zlikwidować.
Nie wiem, co to było.
Na szczęście. Dobra, weźmy sobie to. Maczetkę. Jedziemy. Boże, jak on się czołga powoli.
Widziałeś to?
Spoko.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów.
Za łatwo ich najpierw nie, nie omijamy ich.
Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo.
Nieważne, to pewnie nic.
W tej chwili musisz radzić sobie sam.
To pewnie nic.
Widziałeś to?
Delta, tankowanie wschodniego zbiornika zakończone.
The hell.
Proszę się odsunąć.
Haha.
Słyszałeś coś?
Ktoś tu jeszcze był? Niemożliwe. O, tu jakieś drzwiczki.
Nieważne, jestem nerwowy. Co to Dorwać go! Co jest?
<laughs> Wpadłem w szał. Kamizelka by się tu przydała. No i latarkę mam, zapomniałem. Dobra, idziemy, co tu? Nic ciekawego na razie.
Widzisz coś?
Drużyna Beta, zgłosić się na
Tam! Już nie żyjesz, koleś.
Oj, oj, ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
No, the hell. Kto we mnie strzelał?
Żryj to! Co jest?
Okej.
Pod...
Dobra, jakoś to jest.
Do wszystkich, przypominam, każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
O! Czyżby coś tu było? Gorzej jak to jest, jak się właśnie cofam. Nie wiadomo, gdzie to prowadzi. Może zgaśmy najlepiej. Nie, tutaj nie byłem.
Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów.
To chyba tutaj będzie coś.
Wszystkie kable mają być
Jakiś ślad fal?
Tak.
dokładnie sprawdzone.
Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
Alternatywna droga. Mieliśmy chyba to, to chyba trochę lepszy na zasięg.
Co tu się stało?
O, what the hell. Dobra, ale double headshot był. Tu, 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 tu.
Gdzie on jest?
Dobra, jestem chwilowo niewidoczny.
To ty? No chodź!
Oj, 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 oj.
Teraz cię mam!
Oj, marnie z życiem, marnie. Z tego co wiem, to tam ktoś stał. O, w dupkę trafimy. Bum, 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 bum. Wszystko w porządku, to nic takiego. Hemoroidy mu zlikwidowałem. Podziękuję mi później.
Eee. Aj, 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 aj. Skubany. Dobra, skąd, skąd zaczynamy? Oby nie za zbyt daleko. No nie. Dobra, teraz rozegram to bardziej profesjonalnie. Ha! Jeszcze lepiej. Niewiele osób tak, na, tak potrafi. Eee,
Poddaj się, koleś!
kamizelka. Kurde, czy ja dam tu radę przejść? Dalej marnie z życiem. O! Hemoroidy mu się pomożemy pozbyć hemoroidów. No nie. Co on kulę odpycha? Matrix. Dobra, teraz mnie nie, nie zaskoczysz. Wiem, że tam jesteś. Yeah. Przydałaby się jakaś apteczka mi tu. Powolutku, bo nie wiadomo, kto na górze może siedzieć.
Co tu się dzieje?
Jesteśmy atakowani, on chyba szuka tej dziewczyny.
Nie znajdzie jej! Zabieramy ją do bunkra. Crow, bez odbioru.
Wychodzi na to, że sami musimy się bronić.
No, no przecież ktoś tu gadał, a to radio. Ech, dobra. Czyżby to ta dziennikarka, czy ktoś taki?
Nie ma tu Val, ale znalazłem jej aparat. Jest też teczka jakiegoś wesołka nazwiskiem Krieger.
O, teraz będzie profesjonalna pokazówka z profesjonalnym dubbingiem.
Ten archipelag to idealne miejsce na moje badania. Te wyspy leżą daleko od międzynarodowych szlaków handlowych. Mogę prowadzić badania bez obaw, że pojawi się tutaj ktoś z zewnątrz. To zajmie trochę czasu, ale przyszłość ludzkości zależy od sukcesu moich badań. Nie zawiodę mojego przeznaczenia.
Doyle, zabierają Val do miejsca, które nazywają bunkrem.
Okej.
Gdzie to jest?
Znam to miejsce, ale jest silnie strzeżone. Znajdź łódź, spotkamy się.
No bo to bunkier.
Jestem w drodze.
Dobra, jesteśmy w drodze. Apteczka jest.
Widziałeś coś?
Uwaga, cały personel. Intruz na terenie.
Boże!
Czujność.
E, aha, okej, dobra. Drabinka. Oj, ten dźwięk nie zapowiada niczego przyjemnego.
Delta. Wszystkie jednostki. Kod Delta.
Ta hell, schodź przecież po tej drabinie. No nie. Ale mam dużo życia, kurna. Dobra, spoko, teraz hardkorowo to wszystko zrobię. Dobra, patrzcie. Jak mi się to uda, to normalnie będę. Rzućmy im fraga. Oj, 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 oj. Chyba zawału dostał, jak do niego strzelałem. Byle dojść do kamizelki, byle dojść do kamizelki. Zobaczcie na to. Oj, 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 trafiłem w łańcuch. Jeszcze jeden. Aaaa! No ilu ich tam się, kurna, nas narodziło tam. Dobra, teraz to będzie bardziej rozważnie.
Alarm Delta.
Jak mi uda się wejść po drabinie. No. No, widzicie, no. Tak to się gra, po prostu musiałem się trochę rozgrzać. Była kwestia czasu. Ha, ha, ha. Chyba za słabo trochę. A, spoko. Gdyby tak go zrzucić tam. Chodźcie, chcecie wejść na pomost? Boże, ile ich tam jest?
No wychyl się, przecież nie będę tam biegł znowu. Dorzucę tam czymś? Czyżby on zabił swojego? No nie, no przecież...
Zrobię ci nową dziurę.
A tym? Dobra. Zapewne jeszcze dwóch tam siedzi gdzieś za skrzynkami. Ale mam dużo życia, spoko, załatwimy to. A, załatwieni. Okej. Hmm, chyba musimy tu zeskoczyć, co? Naciśnij. No. Dobra. Jeszcze raz. Dobra. O fuck! Holy f... Łódka chciała mnie zabić. Chyba miałem trafić w, w tamte łańcuszki. No, alternatywne rozwiązanie.
Dobra, mam łódź. Co teraz?
E, no ta gierka zarąbista.
Naszą jedyną szansą jest przerwanie całej sieci komunikacyjnej.
Mogę jednocześnie kierować, przyspieszać.
Tylko tak spowodujemy wystarczające zamieszanie, żeby uciec.
Jeszcze trzymam karabin dwoma rękoma.
Aby to zrobić, musisz dotrzeć do Kabatu.
Ręcoma, ręcami.
Udaj się na wschód.
Bez różnicy.
Musisz tam poszukać, bo raczej nie możesz zatrzymać się i pytać o wiedzę.
Rękoma. Żeby nie było, że nie wiem, jak to się mówi. No dobra, ile to się może wczytywać?
Najemnicy ustawili tu centrum komunikacyjne. Musisz zakłócić ich łączność, niszcząc talerz anteny satelitarnej. To wywoła zamieszanie, które pozwoli ci uciec.
Tamten?
Potem skupimy się na szukaniu Val.
Używasz złej przynęty, spróbuj tego.
Granat! Freddy, chyba ci odbiło.
Ajajajaj. Dobra, nie widział mnie. Bum, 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 szybko. No. Teraz się rozgrywka układa. O, trzy granaty kolejne przydadzą się.
What the hell? Myślałem, że ryba we mnie strzela. Jaki skubany. No, what the hell? Oni tu nie mieli łódki czasami? Dobra. Już pamiętam, mogłem to inaczej rozwiązać. Chociaż jeszcze mogę to zrobić. Dobra, bierzemy łódkę swoją. Dobra, rozwiążemy to w nieco inny sposób. Uhuhu.
Zajmę się tym. Strzelę ci w twarz.
Wow! What the hell? No bez jaj, co oni odpierdzielają? Spokojnie. Spokojnie, to było zbyt, zbyt impulsywne działanie.
Najemnicy ustawili tu centrum komunikacyjne.
Idźmy, ukradnijmy im tą łódkę po cichu.
Musisz zakłócić ich łączność, niszcząc talerz anteny satelitarnej.
Jeśli się da, po cichu.
To wywoła zamieszanie, które pozwoli ci uciec. Potem skupimy się na szukaniu Val.
No, jakie kupię fale, okej. Musimy szybko wsiąść na tamtą łódkę.
Kto tam jest?
No nie, wsiadł przede mną.
Rozerwę cię na strzępy! Kto tam jest? Co tu się stało? Widziałeś coś? Hej, kto tam? Cholera!
Oj, oj, oj.
Kopię ci tyłek! Ej, co to było?
<laughs> Troszeczkę kiepsko z życiem. Ale dotrwamy. Tylko nie wiem, kto do mnie strzela. Okej. To ty we mnie strzelałeś.
Dobra, już nikogo chyba nie ma. No i na co mnie teraz łódka? Ja mnie... Aj! No bez jaj. Ech. Łatwy poziom trudności i se Xivos nie radzi.
Najemnicy ustawili tu centrum komunikacyjne. Musisz zakłócić ich łączność, niszcząc talerz anteny satelitarnej. To wywoła zamieszanie, które pozwoli ci uciec. Potem skupimy się na szukaniu Val.
A tu mieli łódkę. Dobra, już wiem, jak to zrobimy. Czytamy sobie punkt kontrolny i zrobimy zajście ich od tyłu.
Najemnicy ustawili tu centrum komunikacyjne.
Którędy ja wtedy szedłem?
Musisz zakłócić ich łączność, niszcząc talerz anteny satelitarnej.
Okej, tu, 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 tu.
To wywoła zamieszanie, które pozwoli ci uciec. Potem skupimy się na szukaniu Val.
Używasz złej przynęty, spróbuj tego. Granat. Freddy, chyba ci odbiło.
No, przejdziesz mi pod tym, okej. Po prostu zabierzemy im łódkę po cichutku.
Co to było? Widziałeś to? Brać go!
Aaaa! Gin. No i tak można se pływać, a nie jakimś pontonikiem. No nie mam, nie mam amunicji wyrzutni rakiet. Ale z karabinkiem też sobie poradzimy. Hmm. Bum, bum, bum. No. Dobra, znowu ktoś strzela, kogo nie widzę. Aha. Dobra, czysto. No, no i tak to można grać, no. Bunkier. Bunk o, jest kamizeleczka, kamizeleczka. Apteczeczka i snajpereczka. Hmm. Czy nam jest potrzebna maczeta? Problem w tym, że mogę jej później nie mieć. Znaczy, w sensie nie mo mogę jej później nie znaleźć już. Hmm. Dobra, wyrzućmy to chyba. Albo pistolet. J. Oj, oj, oj. Okej. Pięć naboi. No normalnie długo se nie posnajperuję.
Fajnie, gdyby można było miniguna sobie odczepić. O. Dobra, idziemy. O, pełna dżungla.
Mała sugestia, Jack. Idąc ścieżką na pewno natkniesz się na patrol. Trzymając się dżungli, zwiększysz swoje szanse na przeżycie.
Okej. Pójdziemy sobie dżunglą. Czemu mi nie pokazuje? Aha, dobra, pokazuje na radarze już, dobra.
Polowanie na rekiny, tak? Będziesz... Widziałeś to? Przebijcie się z lewej! Hej, kto tam?
Oj, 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 oj. Dobra. O, jakże się tu ukrył, chłopie.
Dorwać go! Pilnujcie się!
I chyba jesteśmy blisko bunkru. Uuu. Dobra, no i to by było na tyle w tym odcinku. Następny odcinek zaczniemy w tym momencie, w którym teraz skończymy. Jeżeli się podobał, podobało, to oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i na razie dzięki za oglądanie.